Tu jesteś. Mama próbowała się do ciebie dodzwonić z mil... Skąd masz więcej słów?
Ja...
O, już mówię mamie, idziemy. Znalazłem ją, mamo!
Puść mnie, ty...
Co? O co chodzi? Znalazłem Sesenti i dostała więcej słów. O czym ty mówisz? Ona nie ma żadnych słów. Ma, widziałem, serio. A ty co się śmiejesz? Do roboty. Kurze same się nie zetrą. Mamo, musisz mi uwierzyć. Ktoś jej dał słowa. Och, kochanie, wiem. Słyszałam, jak mówiła. Dlatego jutro w szkole będziesz ją szpiegował. A, i w ten sposób ona nic nie będzie podejrzewała. Mój mądrala. Coś kombinuje i zamierzam się dowiedzieć, co to jest. I dzięki temu właśnie wygrałem wybory na przewodniczącego.
Wow, to naprawdę mądre. Muszę to dodać do swojej przemowy.
Ty jesteś naprawdę mądra i piękna. Hej, czy ja widziałam moją przyjaciółkę na randce z naszym przystojnym przewodniczącym, za którym każda wzdycha? No opowiadaj! O, złożyło się wszystkie słowa na randeczce, co? Masz, muszę znać szczegóły.
Nie uwierzysz.